Znajdujemy się w sali gimnastycznej rozbudowywanej Szkoły Podstawowej numer osiem w Oleśnicy. To prowadzona przez miasto inwestycja, której celem jest doprowadzenie do tego, żeby szkoła podstawowa stała się jednociągową szkołą spełniającą wszystkie wymogi szkoły dwudziestego pierwszego wieku. Budowana sala będzie uzupełniona o zaplecze socjalne, o szatnie, prysznice, umywalnie, ale również dwie sale dydaktyczne. W ramach tej inwestycji przewidujemy również wybudowanie zewnętrznych boisk ze sztuczną nawierzchnią, ale również przewidujemy remont starego obiektu, to znaczy remont elewacji, wnętrza, wejścia środkowego, klatki schodowej. Mam nadzieję, że zakończenie w przyszłym roku tych prac zaowocuje oddaniem szkoły dzieciom, szkoły naprawdę wartej miana szkoły oleśnickiej, szkoły dwudziestego pierwszego wieku, spełniającej wszystkie wymogi i oczekiwania. Inwestycja została podjęta z racji zwiększonej ilości dzieci, które tu się pojawiły. Budowa osiedla wkoło trwa, nowe budynki przyrastają, a tym samym potrzeba zapewnienia miejsca w szkole dla dzieci. Jestem przekonany, że obiekt ten będzie wart naszych oczekiwań i ambicji.